Musi być roztropny, by iskier... Kłęby dymu widać z dala, wóz strażacki mknie na alarm. Już syrena brzmi donośnie, coraz bliżej.
A bajka nazywa się Max zostaje mistrzem świata. Max i jego koleżanka Paulina grają w ogrodzie w piłkę nożną. Gol! Gol! Krzyczy Max. Jesteśmy mistrzami świata. Akurat, mówi ich sąsiad Tomek, głośno śmiejąc się Maxowi i Paulinie prosto w twarz. Henio, Alek, Alek i ja jesteśmy sto razy lepsi.
To słuchajcie, zaczynamy. Kiedy bajka się skończy, będziemy więcej wiedzieć, niż wiemy teraz, bo to był zły czarownik. Jeden z najgorszych, sam diabeł. Pewnego dnia wpadł w świetny humor. Zrobił bowiem lustro, które posiadało tę właściwość, że wszystko, co dobre i ładne, to się w nim odbijało, rozpływało się na nic, a to, co nie miało żadnej wartości i było brzydkie, występowało wyraźnie i stawało się jeszcze brzydsze. Najpiękniejsze krajobrazy wyglądały w tym lustrze jak gotowany szpinak.
Kolega właśnie teraz przyszedł z, z innego klubu do Jagiellonii. To jest transfer.
Tak, w czerwcu odbył się mój transfer w tym klubie, tak?
A z jakiego?
Wcześniej grałem w takim zespole Dolcan Ząbki, to jest koło Warszawy. Tak, a teraz właśnie w czerwcu zostałem nowym piłkarzem Jagiellonii, tak?
Transferowany.
Zostałem transferowany.
To wszystko zostało podpalone i butle z gazem były porozkładane, także taki był pożar no, dosyć duży i niebezpieczny.
Nie.
W garażu nie da się określić, każdy pożar jest w sumie jest niebezpieczny, bo nie wiadomo co, co jest dookoła.
O, a dasz jeszcze potem Krystian?
Bo jest taki dzień, miesiąc otwarty tych jednostek.
Ej, czekaj.
Popatrz, ten, ten jest smutny.
Piąta.
Zaraz mu dorysuję uśmiech.
Tola, chodź.
Proszę.
Co? Uśmiechnięty jest. Dobra, daj.
Oj, kiki.
Siadaj tutaj, Tola.
Ej!
Popatrz, jak
To dziękujemy.
Popatrz.
Oskar, dzisiaj spotkaliście się z chłopakami, którzy grają w piłkę. Podobało ci się, bo chłopaki czytali nam dzisiaj bajki.
Tak.
A, a która bajka ci się bardziej podobała?
Podobało się.
Tą, którą e, czytał e, chłopak o Mistrzostwie Świata, czy raczej te baśnie Andersena?
Ta i ta. Mhm.
A co najbardziej zapamiętałeś z tego?
To, że się pokłócili.
A w przyszłości, bo dzisiaj też był jeszcze pan strażak, w przyszłości kim byś bardziej chciał zostać, piłkarzem czy strażakiem?
Piłkarzem.
Akcja Czytamy maluchom została zorganizowana w ramach Tygodnia Dziecka w Białymstoku i ma na celu promocję czytelnictwa wśród najmłodszych. Ich ulubione wierszyki, bajeczki, powiastki czytane są przez znane osoby, przedstawicieli różnych zawodów w Bibliotece Głównej Książnicy Podlaskiej, a także w filiach bibliotecznych. Jest przewidziany cykl takich spotkań. Dzisiaj spotkaliśmy się właśnie na terenie Dziecięcego Szpitala Klinicznego. Jutro będą spotkania w innych filiach i także w, we środę. Także serdecznie zapraszamy.
Krzysiu, czytałeś dzisiaj bajki dla najmłodszych. Czułeś tremę przed taką publicznością?
Znaczy powiem tak, na pewno to jest takie pierwsze moje spotkanie w takim gronie i nie ukrywam, że z jednej strony przyjemne, a z drugiej strony nowe doświadczenie, które pokazało tremę we mnie i troszkę przeżywałem to. Na pewno też to było widać, ale w środku byłem jeszcze bardziej roz, rozgrzany i może i rozdygotany.
Większa trema na boisku, czy dzisiaj przy czytaniu?
Znaczy trema boiskowa, a trema przy czytaniu jest inna. No, boiskowa szybciej chyba spada, a myślę, że o tym dzisiejszym czytaniu jeszcze trochę będę, nie o czytaniu, ale o tym, co tu się, co zobaczyłem, będę pewnie jeszcze trochę myślał.
Mieliście też dzisiaj okazję zobaczyć, jak młodzi graficy przerabiają wasze zdjęcia na, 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 na plakatach. Podobały ci się te, te przeróbki i wizja tego, jak moglibyście wyglądać?
To znaczy, no ja siebie z wąsami nie, nie wyobrażam. No, myślę, że Mateuszowi bardziej pasują, bo, bo jest starszy, nie? <laughs>
Sponsorem JagaTV jest Barter S A, największy na Podlasiu importer i dystrybutor autogazu. Barter. Tankuj z nami.